Znajdujemy się w oknie głównym programu Solid Edge. W tym miejscu możemy wybrać, czy chcemy zamodelować część, czy ma być to część blaszana, złożenie, rysunek, czy też konstrukcja spawana. Częścią, którą będziemy modelować, będzie flansza, dlatego też przejdziemy do środowiska modelowania części. Tak wygląda okno główne środowiska modelowania części. Na środku ekranu widzimy bazowy układ odniesienia z osiami X, Y oraz Z. Na górze ekranu mamy panel z dostępnymi funkcjami. Natomiast w lewej części ekranu jest drzewo projektu. Program Solid Edge oferuje modelowanie synchroniczne oraz modelowanie sekwencyjne oparte na historii rozwoju produktu. Aby przejść do modelowania sekwencyjnego, należy prawym przyciskiem myszy kliknąć na modelowanie synchroniczne i z menu kontekstowego wybrać Przejdź do sekwencyjnego. Jesteśmy teraz w środowisku modelowania sekwencyjnego. A żeby rozpocząć modelowanie, należy określić płaszczyzny odniesienia, które na starcie są niewidoczne. A żeby je uwidocznić, należy odkliknąć główne płaszczyzny odniesienia. A żeby rozpocząć modelowanie, należy najpierw wykonać szkic profilu. To też klikamy przycisk szkic, wybieramy płaszczyznę odniesienia i przechodzimy do środowiska rysowania szkic profilu. Domyślną figurą jest linia. Jako że projektowaną częścią będzie flansza, to zaczniemy od określenia pierwszego punktu linii. Mamy bazowy kształt profilu, który obrócimy. Jak widać, profil jest podświetlony kolorem niebieskim. Oznacza to, że jest on niezwymiarowany i w każdej chwili można dokonać zmian. Wystarczy tylko kliknąć i przeciągnąć. Jest to bardzo niekorzystne z tego względu, że często podczas ponownego uruchamiania części po prostu nie zostaje zachowana historia oraz wymiary. A żeby zwymiarować nasz profil, potrzeba kliknąć przycisk Smart Dimension i rozpocząć wymiarowanie. Średnica zewnętrzna kołnierza będzie wynosiła sto dwadzieścia milimetrów, to też promień wynosi sześćdziesiąt milimetrów. Wysokość kołnierza będzie wynosić pięćdziesiąt milimetrów. Średnica otworu czterdzieści milimetrów, to też jej odległość od osi Z będzie wynosić dwadzieścia milimetrów. I średnica trzydzieści milimetrów. Wysokość kołnierza pięć milimetrów. Jak widać, teraz mamy profil podświetlony kolorem czarnym, co oznacza, że jest on prawidłowo zwymiarowany. Pozostaje tylko określić jeszcze oś obrotu. W tym celu znowu narysujemy linię i określimy jej charakter jako element konstrukcyjny. W ten sposób program nie będzie traktował tej linii jako element profilu.
Teraz możemy rozpocząć modelowanie. Operacją, którą wykonamy, będzie wyciągnięcie poprzez obrót. To też klikamy przycisk obróć i w przewodniku mamy, że powinniśmy wybrać profil. Wybraliśmy profil, możemy kliknąć, że tak. I teraz wybieramy oś, wokół której należy obrócić nasz profil. Wybraliśmy oś, wpisujemy trzysta sześćdziesiąt stopni. W ten sposób powstał nam element bazowy, na podstawie którego będziemy już modelować naszą flanszę. Kolejną czynnością, jaką wykonamy, będzie wykonanie otworów w kołnierzu. W tym celu ponownie należy nacisnąć przycisk szkic i wybrać płaszczyznę, którą tym razem będzie powierzchnia kołnierza. A żeby narysować profil otworu, należy z menu kontekstowego wybrać polecenie okrąg ze środka. Średnica otworu wynosić będzie dziesięć milimetrów. Wychodzimy ze szkicu i za pomocą polecenia wytnij zaznaczamy profil, zatwierdzamy, zatwierdzamy od do i widzimy, że, pow-, że powstał otwór.
Flansza posiadać będzie cztery takie otwory. W tym celu najwygodniej jest skorzystać z szyku kołowego. Z panelu funkcji należy wybrać szyk, wybrać element, który chcemy mieć w szyku i zaznaczamy cztery milimetry. Powstały cztery otwory. Kolejnym czynnością będzie wykonanie rowka wpustowego. W tym celu szkic wykonamy na płaszczyźnie, którą będzie czoło naszej flanszy. Rowek na wpust będzie miał wymiary osiem milimetrów na sześć milimetrów. W tym celu należy wybrać prostokąt, prostokąt przez dwa punkty i narysować gdzieś w pobliżu, w pobliżu, w pobliżu otworu ten prostokąt. Prostokąt powstał. Widzimy, że jest podświetlony kolorem niebieskim, to też jest nieprawidłowo zwymiarowany. A żeby go prawidłowo zwymiarować, naciskamy przycisk Smart Dimension i definiujemy jego wymiary zewnętrzne. sześć, osiem. A żeby był symetrycznie ułożony względem osi, należy również ustalić odległość boku od osi.
cztery milimetry. Następnie, żeby był symetrycznie, y, rozłożony względem, y, profilu otworu, wymiarujemy go dwadzieścia trzy milimetry. Widzimy, że teraz mamy nasz profil wpustu prawidłowo zwymiarowany. Zamykamy szkic i poprzez procedurę wycięcia przeciągamy. Widzimy, że powstał nam rowek wpustowy. Ostatnią czynnością, jaką wykonamy podczas projektowania naszej flanszy, będzie fazowanie krawędzi. W tym celu należy kliknąć menu rozwijane zaokrąglaj i wybrać polecenie faza. Ustalmy cofnięcie na poziomie dwóch milimetrów i krawędzie, które mają zostać poddane fazowaniu. Ta krawędź oraz ta krawędź. Widzimy, fazowanie zostało wykonane. Sfazujemy jeszcze otwór wewnętrzny. Niech cofnięcie wynosi jeden milimetr. I mamy prawidłowo zamodelowaną flanszę.
A żeby ona była bardziej widoczna, możemy wyłączyć widoczność płaszczyzn oraz profili.